Nasza praca była w dużej mierze oparta na improwizacjach. Scenariusz powstał też na podstawie tego, co myśmy sami w tych improwizacjach powiedzieli, które tematy wydawały nam się jakieś najważniejsze i też podążaliśmy za tym, co sami w tych scenach chcemy. Mieliśmy tylko jakieś, powiedzmy, punkty odniesienia, do których mamy dobijać, ale rzeczywiście postawiliśmy na, czy Ania <laughs> postawiła w prowadzeniu nas na to, żebyśmy faktycznie dali tym postaciom jak najwięcej swoich cech. To znaczy nagle się okazywało, że w improwizacji coś stało się jakimś tematem na takim nadrzędnym niespodziewanie. Właśnie temat siostrzeństwa albo jakiegoś rodzicielstwa, albo ojcostwa też, że to pojawiało się spontanicznie w scenach, w których się tego żeśmy nie spodziewali. No i to właśnie myślę, że o to najbardziej chodzi, że to jest coś, co pozwala nam nazywać te nasze postaci, że one są nasycone nami. Dzięki temu i przez to. Chciałam Państwa serdecznie zaprosić na spektakl Halka w reżyserii Anny Smolar. Wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć Halkę w takim dokładnie wymiarze, w jakim została napisana, ale też dla tych, którzy spodziewają się z naszej strony jakiejś wariacji na ten temat. Absolutnie wszystkich zapraszam i mam nadzieję, że będziemy ten spektakl często grać i że czasy nam na to pozwolą.